Cześć, siemaneczko ludziska, ja jestem Vendo i witam was w kolejnym odcinku z Blockade'a. Słyszałem, że ostatni filmik dosyć wam się spodobał. Dziękuję tutaj z mojej strony za pomoc mojego cudownego montażysty Darkosa, który pomimo tego, jakkolwiek to nie brzmiało, zmontował to jakoś i za to ci dziękuję. A teraz nie przedłużając, zostaw subika, dzwoneczek, lajka i lecimy do odcinka. Dobra, tak więc jesteśmy już w odcinku, yy, jesteśmy w menu. No i słuchajcie, nie ukrywam, trochę sobie pograłem i trochę musiałem się podskillować, bo yy, sądzę, że wielu z was będzie zaraz się śmiało, że o, ho, ho, nagrywasz takie gry, a nie umiesz strzelać, o ho, ho. Wchodzimy sobie w Gun Game'a, yy, w które by tu... No jedynie Crossroads, takie jest w miarę uczęszczane, tak więc lecimy na Crossroads i lecimy. Leją. Shit, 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 shit. W ogóle też prosiłbym swojego kochanego montażystę. Aha, wygraliśmy. Yy, prosiłbym też swojego kochanego montażystę, bo niektórzy mi zarzucali w filmie, że przeklinam. Tak więc prosiłbym o jakieś wypikiwanie moich yy, wulgaryzmów, ponieważ ja się bardzo wczuwam w tę grę i często umiem nie kontrolować po prostu swoich emocji. Dobra, widzimy, że nowa mapa jest, fajnie. Mhm. Oni będą przychodzili gdzieś stamtąd. Mm, ta mapa ostatnio jak ją grałem, dobrze mi szła, tak więc jestem dobrej myśli. Już się gdzieś tam strzelają. O, idą, idą, idą. Aj. Kurde, ja nie wiem co tutaj mówić, bo no w sumie no staram się skupiać na rozgrywce jednocześnie, ale też staram się no jakoś uprzyjemnić wam tę rozgrywkę. Cholera, dobra. Nie, przeładowywałem. Aj. No kurde, ja tu chcę kogoś zabić. Come on. Jak na razie wszystkim daję obrażenia, ale nikogo jeszcze nie zabiłem. Czemu mi na odcinkach nie wychodzi? Wytłumaczcie mi to. Wiedziałem, że już tam wchodzą powoli do budynku nam, to, to nie możemy na to pozwolić. Ej. Byle, byle by się nie dać z tego, z siekiery zdjąć, to, to jest mój cel. Ja widzę, że faktycznie już tutaj latają nam po... Co jest, ziomek? Won! Won z naszej bazy. No.
Tam laseczka się kryje. Aj no, z boku mnie wzięli. Mm, aha, miałem wam powiedzieć, że yy, tak, obiecywałem filmik z Darkosem, ale <laughs> ogólnie no yy, Darkos jest tak zalatany, tak nie ma po prostu czasu nagrywać, że no stwierdziłem, że już nie będę go więcej jeszcze męczył. I kazał mu nagrywać, gdzie on, to znaczy nagrywać, yy, grać w tę grę, bo yy, no nie obraź się, Darkos, bo wiem, że będziesz to montował. Yy, O nie, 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 tylko nie siekiera, nie siekiera, nie, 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 nie. Dobrze, uff, steczkin. Yy, nie obraź się, Darkos, ale wiem, że tobie gra nie wychodzi za dobrze, dlatego yy, no nie, nie chcę cię po prostu zmuszać, tak, bo ja jestem miłym przyjacielem i, i, i chcę, żeby ci było raczej przyjemnie. Poza tym potrzebuję montażysty, tak? Jezus Maria, gościu, nie strasz mnie. No, zabrał mi fraga dziad, no. Łe. Co? Skąd? Ło! Może po prostu będę sobie kampił w bazie? Nie wiem. Nie wiem, na czym to cała rzecz polega. Co? Co? Myślisz, że taki... No. Nie, szyszka, nie vendo, nie przeklinaj. Nie wolno. Eluwyna, mordo. Dobra, lecę, lecę, lecę za, do, za gościem, lecę za gościem. No, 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 chodź tu. Jest! Mam! Dobrze. Dobrze zrobione. Zaraz, zaraz się nie będę się cieszył, bo zaraz to stracę najpewniej. No ale mniejsza. O, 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 powoli, powoli do przodu. Dobra, ale nie straciłem przynajmniej. Dobra, ja też widzę, że oni za bardzo podchodzą do tej bazy naszej. Dlatego ja tu bardziej będę siedział przy bazie i pilnował, żeby tutaj nikt nie wchodził nam. No bo raczej nikt nie lubi takich typów, co to wbijają na bazę i po prostu kampią ci na bazie. No, no powiedzcie, kto tak lubi. No raczej nikt. Tak więc no, ja będę tutaj po naszej stronie bezpiecznie siedział i pilnował. O, tam na przykład jakiś gościu sobie przechodzi, ale nie mam na niego dystansu. Yy. O, zbliżają się. Dobrze, ziomuś, pomogę ci, pomogę ci. Zabił go? Zabił go. Dobrze, digla mam już. No, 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 wychyl. Wychyl się.
Dobra. W ogóle postaram się y, robić tak, że tutaj taka informacja dla mojego montażysty, że y, ja po prostu będę robił odcinki półgodzinne, a y, Darkos będzie to jakoś montował, żeby jakoś sensownie dało się to wam to oglądać. Tak więc tutaj ukłon w jego stronę, żeby mm, odcinki były takie, jakie wy chcecie, ponieważ no ja po prostu lecę z materiałem i daję wam pół, i robię półgodzinne odcinki, z którego potem wysyłam tę surówkę do Darkosa i on to sobie obrabia. Tak to, tak to robimy, moi drodzy. Tak więc jeżeli macie jakieś y, prośby, to na pewno Darkos będziesz to oglądał, tak więc... Hmm. Problem jest w tym, że teraz jak zeskoczę, to mnie od pleców wezmą. No ale spoko, spróbujemy. Hop. Hop, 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 hop. Na stówę mnie zaraz od pleców wezmą. Dobra, dobra, dobra. O. Bingo! Plus trzy. Wspierajmy się, wspierajmy się, panowie. Wygramy to jeszcze. Lecimy na nich, lecimy tam. Ktoś, tam ktoś szedł. Łe, robią nam plecy. I to jeszcze gościu z... No teraz już ma D P M A. Dałem mu dojść do D P M A. Yy, tędy. W ogóle bardzo mi się podoba ta mapa. To jest jakaś nowsza mapa, jeżeli chodzi o Gun Game'a. Yy, I mi się... Co jest w ogóle? Come on! szesnasty level by nie robi. Jakim cudem? Yy, w ogóle gościu sobie tutaj chyba wbił nam do bazy. Czy mi się wydaje? Dobrze, mamy Wepra! Wepr jest bardzo fajną strzelbą, bo jest strzelbą automatyczną, jak sami widzieliście. Co to ma być? Halo? Przepraszam bardzo. Dobra, idzie babeczka. Jest zdjęta, ładnie. I w końcu mamy karabin maszynowy. Czy pistolet maszynowy bardziej. Jest pistolet czy karabin? Sten. Ten, kto się mniej więcej zna na yy, broni i tam łyka coś mniej więcej w tym temacie, to yy, oczywiście nie w tym sensie, nie? Że, że ktoś musi coś łykać, nie? Tylko mówię, że jeżeli ktoś się orientuje w temacie, to może powiedzieć, czy Sten to jest bardziej pistolet maszynowy, czy, czy karabin. Bo ja w sumie, no według kategorii to jest pistolet maszynowy. I to jeszcze słabej jakości pistolet. Ym, ale no też no nie wiem, szczerze już. Nie wiem, co ja gadam w ogóle.
Nie, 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 nie. Hmm. F N Skarna Negewa. No, słuchajcie, może i się to da wygrać. Powiem wam, że na, y, w trybie Gun Game, Gun Game, czy jakoś tak, są y, mapy, które, które ludzie umieją robić w kilka y, dosłownie minut. No, zajbij, zabij się, matko jedyno. Nie wiem dlaczego, ale wyłączyły mi się komentarze pod ostatnim filmem. Jeżeli ktoś wie, jak to naprawić, to chętnie bym skorzystał z jego rady, bo no patrzyłem i po prostu jakbym nie mógł tego, tego naprawić. Tak jakby do sekcji dziecięcych filmów, czy no, filmów bez ograniczeń, yy, nie można było wstawiać komentarzy. No nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co ci ludzie porobili z tym YouTube'em. Co jest? Dobrze. Lecimy na nich. Że oni sobie teraz będą siedzieć na dachu, czekać, aż my podejdziemy, a... O kurde, ona już ma tego. S V U. Dobra, mam kaca. Mm. Nie no, oni to wygrają jak nic. Ale no, walczyliśmy do końca, moi drodzy. Walczyliśmy i to się liczy. Tak więc... No. Co? My też mamy M sto dziesięć? Co jest w ogóle? Ej, może moi ludzie nie są tacy źli. Ludzie, ty. Już, już mają ten. Yy, suwa, to, to, to kurde, to nie są tacy ludzie, nie są tacy słabi. Ja pierdzielę, nie doceniłem swoich ludzi. No, powiem wam, bo ogólnie z kuszy strzela się o tyle słabo, że yy, no niby kusza zabija na jednego strzała, ale jest o tyle słaba, że za każdym strzałem trzeba przeładować, co powoduje dosyć duże trudności, bo no przeładowanie trochę trwa, a coś, coś jak shotgun, tylko że z o wiele dłuższym czasem przeładowania. I to jest po prostu o tyle problematyczne. Co jest? Co jest? Mordeczko! Mhm. No i facet ma już Fireaxa. Facet albo Pasangle, tak więc... No, walczyliśmy. Bo jeżeli teraz któryś z... Jeżeli któryś z nich się podłoży, no to... Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za ten filmik, byliście wspaniali. Mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję tutaj na moim palcu. Ten przycisk ma być szary. A ja się z wami żegnam, do usłyszenia i cześć!